Jak poznać, czy mu się podobasz, to jedno z najczęstszych pytań, jakie zadajemy sobie, kiedy dookoła nas kręci się jakiś facet, którego intencji nie jesteśmy w stanie do końca rozczytać. Problem w tym, że fakt, iż się komuś podobamy, nie świadczy od razu o tym, że facet naprawdę nas lubi, a co za tym idzie, że ma co do nas plany, które wychodzą ponad czysto fizyczną znajomość. Różnice mogą być naprawdę subtelne, jednak są one możliwe do wychwycenia. Trzeba tylko wiedzieć, gdzie szukać. Kilka lat temu nagrałam odcinek Jak poznać, że mu się podobasz, w którym mówiłam o oznakach, które mogą świadczyć o tym, że mu się podobasz. W dzisiejszym odcinku omówię dodatkowo subtelne oznaki, które mogą świadczyć o tym, że facet naprawdę Cię lubi i faktycznie może chcieć czegoś więcej. Nie chcę powtarzać tego, co już było, dlatego jeśli chcecie więcej, zachęcam dodatkowo do obejrzenia filmu sprzed lat, do którego link zostawię Wam w zakładce i pod koniec filmu. Kiedyś ludzie używali na Facebooku funkcji w związku, dzięki której nikt nie miał wątpliwości, czy jesteśmy, czy nie jesteśmy w związku. No chyba że używali opcji to skomplikowane. Wtedy za cholerę nie było wiadomo, czy są, czy nie są w związku. Anyway, teraz nie jest to tak oczywiste, dlatego osoby, którym się podobasz, mogą Ci to w jakiś sposób próbować dyskretnie komunikować, jednocześnie pokazując, że są gotowe wypełnić tę lukę. Film, na który czekałem, w końcu wchodzi do kin. Szkoda, że nie mam z kim iść. Kuzynka zaprosiła mnie na wesele. Nie mam pojęcia, z kim iść. Lubię jeździć na rowerze, a ty? Ale poszedłbym z kimś na rower. Kurczę, właśnie widzę, że pogoda odwołała mi plany na weekend. A co ty robisz? Wszystkie te subtelne pytania i teksty mają przede wszystkim pokazać, że jest singlem. Jednocześnie zasygnalizować gotowość do tego, że chętnie by coś z tobą razem zrobił. Raczej nie powie wprost, że mu się podobasz i żebyś poszła z nim do kina. Wtedy byłoby to super proste do określenia, czy mu się podobasz, nie? Ale niestety mało kto tak robi. W większości faceci potencjalnie zainteresowani będą sprawdzać grunt, czy byłabyś chętna coś z nimi razem porobić, poprzez m.in. właśnie takie otwieranie przed tobą swojego kalendarza. Faceci, którzy czują do ciebie pociąg seksualny i traktują bardziej jak niezobowiązującą przygodę, mogą mówić ci oczywiste komplementy bazujące na wyglądzie. Na zasadzie, że masz ładne oczy, buzię, nogi i wszystkie inne atuty. Tacy faceci często dążą bardziej do szybkiej eskalacji na tle seksualnym. Po prostu im się podobasz i chcieliby iść z tobą do łóżka, ale niekoniecznie już iść na spacer po parku i pokarmić łabędzie. Z kolei faceci, którzy chcą czegoś więcej i dążą do relacji, która jest czymś więcej niż tylko szybkim numerkiem, będą widzieć w tobie znacznie więcej niż ładną buzię i patrzeć ponad twój wygląd. Będą też doszukiwać się potencjalnie atrakcyjnych cech osobowości, których szukają u przyszłej partnerki. I jak tylko zauważą u Ciebie taką cechę, będą ją doceniać i tym samym komplementować. Zwracaj więc uwagę na nieoczywiste komplementy, które na pierwszy rzut oka mogą nawet jak komplementy nie brzmieć. Masz świetne poczucie humoru, zawsze wiesz, jak mi poprawić humor, lubię spędzać z Tobą czas, widzę, że masz dobry gust muzyczny, zawsze jesteś taka zorganizowana, bez Ciebie nie dałbym rady tego zrobić, wydajesz się bardzo opiekuńcza, nigdy wcześniej nie spotkałem kobiety, która też lubi traktory.
Niestety, ale faceci mogą często pomylić pociąg seksualny z tym, że czują do dziewczyny coś więcej. I analogicznie, kobiety często mylą pociąg seksualny ze strony facetów z chęcią stworzenia trwalszej relacji. Jest jeden niezawodny sprawdzian, który rozwiązuje tę wątpliwość bardzo szybko, a mianowicie sytuacja intymna. Po pierwsze, facet, który chce czegoś więcej, nie będzie dążył do szybkiej deeskalacji napięcia seksualnego, if you know what I mean. Będzie chciał Cię lepiej poznać, będzie poświęcał Ci czas i dążył do spotkań, ale nie będzie naciskał na seks. Jeśli już natomiast do niego dojdzie, może być tak, że facet, który myślał, że chciałby czegoś więcej, w momencie, kiedy jego napięcie opadnie, może nagle nie czuć już do Ciebie zupełnie nic. Dlatego bardzo często po takich sytuacjach faceci zapadają się pod ziemię, przestają się odzywać, pisać albo nagle zachowują się bardzo chłodno i z dystansem, jakbyś była jakąś natrętną muchą, mimo że wcześniej to ich ciężko było od Ciebie odpędzić. Jeżeli facet po jakiejkolwiek sytuacji intymnej między Wami nie traci nagle entuzjazmu, jest tak samo zaangażowany jak wcześniej, to oznaka, że naprawdę Cię lubi. Dlatego, że mimo iż minęło napięcie seksualne, nadal pozostała w nim emocja, która wychodzi ponad zwyczajne pożądanie. Dożyliśmy czasów, w których jakikolwiek miły męski gest w stosunku do kobiety to już według niektórych facetów bycie simpem. Simp to określenie, które funkcjonowało w internecie od dawna i określało kolesi, którzy idealizowali streamerki czy jakiekolwiek internetowe persony, stawiając je na piedestałach i wysyłając tysiące dolarów donate'ów, licząc, że zwrócą wtedy ich uwagę. Problem w tym, że w pewnym momencie określenie to wyszło poza grupę kolesi, którym faktycznie przydałby się zimny prysznic, i weszło do mainstreamu, gdzie jest totalnie nadużywane i zaczęło być stosowane pod adresem każdego kolesia, który wejdzie w jakąkolwiek interakcję z kobietą. Facet powie Ci coś miłego przy innych? Simp. Skomentuje albo polubi Ci zdjęcie na social mediach? Simp. Zrobi coś bezinteresownego? Simp. Wpłaci Ci donata na Twitchu na 10 tysięcy dolarów? Simp. No dobra, w tym przypadku akurat może mu się należeć, ale wiecie, o co mi chodzi. Faceci żyją pod ogromną presją swoich rówieśników, kolegów, współpracowników itd. Są przez cały czas oceniani i jeżeli wylądują w złym i toksycznym otoczeniu, to każdy miły czy bezinteresowny gest w kierunku kobiety może przez otoczenie być interpretowany jako słabość, której jak najszybciej powinien się wyzbyć. Właśnie dlatego facet, który wychodzi ponad opinię swoich rówieśników, kolegów, współpracowników itd., nie wstydzi się Ciebie, rozmowy przy innych, interakcji, wszelkiego rodzaju komplementów, miłych gestów, czy nawet bronienia interakcji z Tobą, pokazuje tym samym, że mu się podobasz. Na tyle, że nie obchodzi go, co inni sobie pomyślą, co skomentują, czy wyśmieją i tak dalej. Pokazuje to też, że relacja z Tobą jest dla niego ważniejsza niż opinia otoczenia. Na tyle, że weźmie nawet na klatę wiadro pomyj, które mogą zaserwować mu kumple i bliskie otoczenie.
Każdy z nas nosi maski. Zwłaszcza w social mediach. Faceci, którzy są singlami i prowadzą aktywnie swoje profile na mediach społecznościowych, często tworzą tam jakby swoje wizytówki, pokazując się od jak najlepszej strony. Każde zdjęcie to ich najlepsza wersja. Sytuacje przedstawiane tam są bardzo selektywnie wybierane, żeby pokazywać się od jak najlepszej strony, w trakcie hobby, ze znajomymi, w najlepszych ciuchach itd. Podobnie sprawa ma się na relacjach na Instagramie. Będą pokazywać fajne momenty, którymi mogą się pochwalić lub będą mówić rzeczy, mając świadomość, że trafiają do szerszego grona. Relacje dla bliskich znajomych to jednak miejsce, gdzie każdy zdejmuje swoją maskę i pokazuje swoje bardziej autentyczne i prywatne oblicze. Tam nie boi się pokazywać siebie w bardziej normalnych i bardziej przyziemnych sytuacjach, bo wie, że zobaczą to tylko osoby, którym naprawdę ufa i które rozumieją go na tyle, że nie będą oceniać jego specyficznego poczucia humoru, rantów i innych rzeczy. Dlatego jeżeli nagle zobaczysz zieloną ramkę dookoła profilowego faceta, może to oznaczać, że nie jesteś już tylko zwykłą znajomą, ale bliską znajomą i żeby to zrobić, musiał o tobie myśleć i uznać cię za fajną. Uznał, że ufa ci na tyle, że dopuści cię do tego bliskiego grona, abyś zobaczyła jego prawdziwszą stronę. Być może również chce, żebyś go poznała bliżej, dlatego umieszcza cię w gronie bliskich osób. Jeśli natomiast nie zobaczysz zielonej obwódki wokół jego relacji na profilowym, nie przejmuj się, to nie koniec świata, może po prostu nie używać tej opcji. Poczucie humoru jest często głównym motorem atrakcyjności, dlatego faceci, którym wpadłaś w oko i chcieliby rozwinąć Waszą relację, będą ją przez cały czas podtrzymywać, nie tylko zagadując Cię i dopytując, co u Ciebie słychać, ale również będą chcieli Cię rozbawić. Dodatkowo będą w ten sposób sprawdzać świadomie lub nieświadomie, czy Twoje poczucie humoru jest zbliżone do ich. A najprostszą i najszybszą metodą, żeby to sprawdzić, jest wysyłanie memów i innych materiałów z neta, które jego zdaniem mogłyby Cię rozbawić. Pomyślcie o tym. Jeżeli trafiacie na jakiegoś mema, który naprawdę Was rozbawi, potem jak już skończycie dusić się ze śmiechu, wysyłacie go do bliskich osób i tych, które wiecie, że będzie to śmieszyć. Jeżeli on Cię lubi, będzie mu zależało na tym, aby Cię rozbawić albo sprawdzić, czy Twoje poczucie humoru pasuje do jego. Gdyby wychodził z założenia, że w sumie to by Cię tylko przeleciał, to serio nie musiałby do tego wiedzieć, czy śmieszą Cię te same żarty. Zdarzyło Wam się kiedyś, że jakaś Wasza koleżanka opowiadała Wam historię sprzed x lat i pamiętała każdy, każdy, nawet najbardziej żenujący szczegół, którego Wy za Chiny nie pamiętacie? Podobnie sprawa ma się z facetami, którym mogłyście wpaść w oko. Wynika to z faktu, że jeżeli komuś się naprawdę podobasz, będzie on dokładnie słuchał wszystkiego, o czym mówisz. Dlatego, że jest Ciebie zwyczajnie ciekaw, jako osoby. Chce Cię lepiej poznać, a każda informacja, którą uzyska na Twój temat, przybliża mu Twój obraz i konfrontuje jego wyobrażenie o Tobie z rzeczywistością. Będzie również uważnie słuchał w poszukiwaniu informacji, które pomogą mu się do Ciebie zbliżyć. Zwracaj więc uwagę na szczegóły, które w trakcie rozmowy z Tobą lub z innymi ten facet już na Twój temat wie. Podpytuj wtedy, skąd o tym wie i jeżeli nawet Ty nie pamiętasz, kiedy i gdzie to mówiłaś, to może się okazać, że albo ma naprawdę dobrą pamięć, albo uważnie słuchał tego, co mówisz. Piszcie, jakie są Wasze ulubione, subtelne oznaki, że się komuś podobacie, a jeżeli rozpoznacie którekolwiek z podanych przeze mnie sygnałów, które świadczą o tym, że facet może chcieć czegoś więcej, koniecznie kliknijcie w link poniżej i pobierzcie mój darmowy poradnik Sztuka udanego flirtu. Dowiecie się z niego, jak sprytnie wykorzystać flirt w kluczowych sytuacjach w relacji z facetami, a także na konkretnych przykładach wypowiedzi i SMS-ów przekonacie się, jakie to proste. A tymczasem się z Wami żegnam, bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niebawem. Pa!